Cześć, dzień dobry, witajcie. Witajcie w prawdziwej kuchni. Pozdrowienia z Milarepa Retreat Centrum Schneverdingen. Dzisiaj trochę o tym, jak od praktycznej strony trzeba do pewnych rzeczy się przygotować. Pierwsza rzecz, rękawiczki. Ja jestem wielkim zwolennikiem rękawiczek w kuchni. Nie tylko dlatego, że można się w nich wygłupiać w ten sposób. Trochę jest to efekt jednego z moich szefów, który bardzo skrupulatnie tego przestrzegał, co nie wszyscy robią w gastronomii niestety. Oczywiście jest to kwestia higieny. To jest bardzo ważne, w tej chwili jeszcze ważniejsze niż było wcześniej. Natomiast jest to też kwestia naszego własnego bezpieczeństwa, naszego własnego komfortu, naszej własnej wygody. Po pierwsze, w rękawiczkach się oczywiście trzeba nauczyć pracować, trzeba się przyzwyczaić do pracy w rękawiczkach. Początkowo będzie niewygodnie, to jest normalne. Co zrobić, żeby tą niewygodę, ten dyskomfort zminimalizować? Otóż przede wszystkim nitryl. Tak, tylko nitryl. Tak? Rękawiczki nitrylowe. Kolejna rzecz. Duże opakowania, 100 sztuk. Nie kupowane w supermarketach, hipermarketach, tylko w jakichś sklepach z zaopatrzeniem dla gastronomii. Ja kupowałem nawet w sklepie, słuchajcie, motoryzacyjnym rękawiczki nitrylowe w Warszawie. Sklepy medyczne, Allegro. Tak, można kupić nitryl. Nie pamiętam, nie wiem jakie są w tej chwili ceny, natomiast taka paczka 100 sztuk nitryli poniżej 20 zł. Jak to porównacie z cenami rękawiczek w supermarketach, w hipermarketach, to od razu wiadomo, dlaczego nie warto kupować w marketach. Dlaczego nitryl? Po pierwsze jest materiałem nietoksycznym, nie wchodzącym w reakcję z żywnością, materiałem najmniej drażniącym dla skóry, materiałem najmniej powodującym właśnie ten dyskomfort, powodującym pocenie, materiałem też najbardziej, by powiedzieć, plastycznym, tak? Jeżeli macie te rękawiczki takie Z innych materiałów, one są często jakieś takie sztywne, źle, o wiele gorzej się w nich pracuje. Kolejna rzecz, kolor. To jest taki, no powiedzieć fiolet czy niebieski, to nie są dokładnie to jest kobalt pearl. Kobaltowa perła, no. Okej. Najlepsze rękawiczki są niebieskie. Ja osobiście lubię czarne, ale to jest już mój odjazd kolorystyczny. Natomiast najlepsze rękawiczki są niebieskie z bardzo prostego powodu. Widzieliście kiedyś niebieskie jedzenie? Poza jakimiś barwionymi lodami czy kremami? No właśnie nie. Tak, mamy czerwone jedzenie, mamy czarne jedzenie nawet, tak? Mamy zielone jedzenie, żółte. Nie, białe, nie ma niebieskiego. Jest rzeczą normalną, że w trakcie krojenia odkroimy kawałek rękawiczki, to się zdarza. Nie ma się czym przejmować. Jeżeli mamy rękawiczkę białą, żółtą, czarną, zieloną, czerwoną, to jest zawsze szansa na to, że akurat to, co kroimy, będzie w kolorze tej rękawiczki i no, zjemy kawałek rękawiczki. Kawałeczek nitryla nas nie zabije, no ale większy obciach, jak ktoś go potem znajdzie przy jedzeniu. Natomiast niebieski, właśnie te są trochę za ciemne, to powinien być taki oczojebny niebieski, jest najbardziej widoczny, najłatwiej zauważyć, jeżeli sobie odkroimy kawałek, czy tam podrzemy tą rękawiczkę, kawałek nam wpadnie do jedzenia, to też się zdarza, to wtedy jest najłatwiej znaleźć. Tak, najłatwiej jest zobaczyć, gdzie ten kawałeczek gumy, nitrylu, plastiku, kunststoffu, niemieckie słowo poznałem, Kunststoff, ciągle mam problemy z wymową, Kunststoff, na określenie tworzywa sztucznego, kawałek tego tworzywa nam wpadł. Tak? To jest taka bardzo ważna, praktyczna rzecz. Kolejna rzecz co do rękawiczek, nasze bezpieczeństwo.
Jeżeli mamy rękawiczkę, cokolwiek kroimy, zawsze jest to ryzyko, zwłaszcza jeżeli mamy dobry ostry nóż, a dobry ostry nóż to podstawa w dobrej kuchni. Jeżeli mamy rękawiczkę, to jest to zawsze pewna osłona, tak? Czyli zawsze jest szansa, że ciachniemy mniej palec, a bardziej rękawiczkę. Zawsze jest szansa na to, że ona trochę chociaż zamortyzuje to, skaleczymy się mniej. Tak, już plus to kolejna rzecz ważna, no jeżeli już się skaleczyliśmy, tam się opatrujemy i tak dalej, to jednak rękawiczka jest czymś, co potem, no wiecie, nie jest fajnie zakrwawić natkę pietruszki, prawda? To zawsze się pojawia takie pytanie, czy jeżeli kucharz krwawi i krew do tej natki skapie, to jest danie wegańskie czy nie? Okej, po prostu zwyczajnie higienicznie, tak, absolutnie o wiele lepiej. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, tak, co w kuchni jest jednym z podstawowych rzeczy, z jakimi mamy do czynienia? Temperatura. Tak, patelnie, garnki, łyżki, wypieki, to wszystko odbywa się w temperaturze 100 do 200 stopni. Tak, w takim zakresie temperatur operujemy w kuchni. Jeżeli bierzemy coś gorącego, no tu mamy rączkę plastikową, ale plastik też się potrafi nagrzać, to jeżeli bierzemy to przez rękawiczkę, ona zawsze tą temperaturę nam trochę obniży. Możemy wziąć rzeczy, których no nie, byśmy się po prostu oparzyli, tak? Możemy się posłużyć rękawiczką. Kolejna ważna rzecz, którą nam daje rękawiczka. Bądźmy szczerzy. Nie wszystko i nie zawsze łyżką albo czymś innym. Bardzo wiele rzeczy trzeba brać ręką, wiele rzeczy trzeba mieszać rękami. Naprawdę o wiele lepiej, higieniczniej jest w rękawiczkach. Oczywiście, słuchajcie, te rękawiczki też trzeba zmieniać. Nie, że się ktoś podrapie po jajach, a potem używa dalej rękawiczek. Wybaczcie moją francuszczyznę, ale takie rzeczy widziałem.
Tak więc to jest to kolejna rzecz, powiedzmy mieszamy ciasto i tak dalej. Nasza własna wygoda. Ktokolwiek obrabiał buraczki na przykład, tak, mielił je, ścierał, mieszał właśnie rękoma, to wie, jak to barwi, tak? Jeżeli mamy rękawiczki, nie ma problemu, zdejmujesz, wyrzucasz, zakładasz nowe. Coś, czego ja mam wrażenie większość normalnych ludzi nie znosi, ja też, czyli suszone pomidory, nie znosi obróbki. W jedzeniu są pyszne, natomiast obróbka suszonych pomidorów, ich krojenie to jest koszmar, ponieważ wszystko jest upierdzielone potem w oleju. Jezu, jak bardzo. Tak, jeżeli kroisz, to bierzesz je, trzymasz i tak dalej, to po prostu normalnie masz wrażenie, że ten tłuszcz aż cię po prostu od stóp do czubka głowy tak oblewa, a jeżeli masz rękawiczki, ściągasz, wyrzucasz, super. Tak, to jest bardzo wiele rzeczy, które obrabiamy, właśnie jest brudzących w taki lepki, trudny do zmycia sposób. Rękawiczki są wówczas niezastąpione. Również kolejna rzecz, no w kuchni mamy do czynienia cały czas, czy to z oparami, czy to z wodą, płynami do mycia garów, tak, z różnymi produktami, <clears throat> które są na przykład kwaśne. Tak, to niekoniecznie jest dobre dla skóry. Tak, to jest po prostu ochrona dla naszej skóry. Tak, krem do rąk jest bardzo ważny w kuchni, ponieważ potrzebujemy o skórę zadbać. Tak samo ważne, jeśli chodzi o ochronę skóry, są rękawiczki. Tak, mam nadzieję, że Was przekonałem do tego, żebyście używali dobrych, nitrylowych, najlepiej niebieskich rękawiczek. A w bonusie jedna sztuczka. Ręczniki papierowe, takie z rolki najlepiej. Niekoniecznie wzorek, ale dobrze, jeżeli on jest gruby. 2-3 listki. Trochę wody. Oczywiście nie musicie tego robić taką wodą z miski. Ja to robię w ten sposób, żeby to tu pokazać. Tak, składamy na pół.
Podkładamy pod deskę. Tak, oczywiście ja tu zrobiłem na trzech listkach i to jest tak naprawdę trochę za dużo. To trzeba sobie wyczuć, ile to ma być, po co. Po pierwsze, bardzo często, ja tu akurat, o, ta jest, nie wiem, czy to będzie widać. To jest taka deska, którą ja używam wyłącznie do orzechów, owoców, rzeczy słodkich. To też jest ważne. Normy HACCP wprowadzone w Polsce już chyba z 10 lat temu wymuszają używanie różnych desek w różnych kolorach do różnych grup produktów ze względów higienicznych. Natomiast czysto praktycznie dobrze jest mieć różne rzeczy do różnych elementów, no bo wiecie co, no jak kroimy pomarańcze na deser, to niekoniecznie jest dobrze, jeżeli ona ma nutę starej cebuli albo czosnku. Ja wiem, że jest taki nurt w gotowaniu teraz, który łączy śmiało smaki, ale może bez przesady. Natomiast nie o tym. To ona jest, widać, to chyba jest trochę zwichrowana. Bardzo często deski, zwłaszcza drewniane, bo drewno się pod wpływem wody w myciu będzie odkształcać, ale często deski się właśnie wichrują, często się odkształcają. Wtedy, jeżeli podkładamy papier taki zmoczony, to nam to wyrównuje. To jest jedna rzecz. Druga, zwłaszcza jeżeli coś intensywnie kroimy, szybko, dużą ilość, czy jeżeli coś obrabiamy, chociaż akurat w kuchni roślinnej tak nie robimy, to podłożenie papieru zmniejsza poziom hałasu, a hałas jest jedną z najgorszych rzeczy w kuchni. Coś, czego ja na przykład serdecznie nienawidzę. Znienawidziłem to po pracy w falafelowni, gdzie przez całą trwającą 8-10 godzin zmianę musiało być włączone.
No koszmar. Jak chodzi 10 minut, mniejszy, ale 8 godzin naprawdę to się przekłada na poziom stresu tak naprawdę, tak? To zanieczyszczenie hałasem przekłada się bardzo mocno na poziom stresu. W kuchni tych hałasów mamy mnóstwo, sama właśnie obróbka, krojenie, siekanie, tłuczenie, wyciąg, a tak naprawdę jeżeli więcej gotujemy nawet w domu, to ten wyciąg jest potrzebny, tym bardziej, że w mieszkaniach te kuchnie są w Polsce często bardzo, bardzo małe. Więc tam powiedzmy jeden garnek czy dwa już nam tworzą straszną wilgoć i pojawia się grzyb i tak dalej, więc ten wyciąg jest potrzebny. Rozmaite urządzenia kuchenne, tak, tu mamy o taką fajną maszynkę, polecam tego typu do ścierania warzyw, no to jest na sucho, tak, jak są warzywa, jest głośniej. Wielu zawodowych kucharzy jest notabene lekko przygłuchych. Właśnie z tego powodu, że cały czas pracujemy w hałasie. Tak więc jeżeli mamy jakąś możliwość poprawienia sobie komfortu pracy w kuchni, nawet minimalnego, tak, to jest jeden mój znajomy z dawnych czasów, jak mawiam niekiedy poprzedniego życia, miał taką stronę na Facebooku, chyba 1 razy 365 czy jakoś tak. To jest siła procentu składanego, tak? Jeżeli codziennie jest lepiej o 1%, to po roku to wychodzi ogromna ilość i to jest o wiele lepsze, łatwiejsze, praktyczniejsze niż próba wdrożenia naraz ogromnej zmiany o 50%. Pamiętajcie o tym też w kuchni. Drobne zmiany potrafią robić wielką różnicę, potrafią sprawiać, że jest o wiele lepiej w kuchni, w naszym życiu. Jezu, czy ja brzmię jak mówca motywacyjny? <laughs> Mam nadzieję, że nie, ale naprawdę, słuchajcie, warto takie nieduże zmiany jak rękawiczki, takie malutkie zmiany jak ręcznik papierowy pod deską do krojenia. Życie stanie się lepsze. Dajcie znać, czy takie filmy z tego typu poradami Wam się podobają, czy chcecie więcej. Oczywiście zasubskrybujcie, oczywiście dajcie łapkę w górę i tak dalej, te wszystkie pierdoły. Cześć, do usłyszenia.